Ta kaplica powstała w połowie XVII wieku, wtedy, kiedy wyburzono w dawnej wieży pierwotnego dworu dzikowskiego stropy drewniane, które dzieliły ją na 6 kondygnacji. To jest w tej chwili najwyższe pomieszczenie w zamku. No ale niestety z tamtego czasu nie wiemy w ogóle, nie zachowały się żadne przekazy, jak ta kaplica wyglądała. Wiemy tylko o niej w historii obrazu Matki Boskiej Dzikowskiej, bo jak wiadomo, właśnie wtedy tutaj ten obraz się pojawił i w czasach panowania mniej więcej króla Michała Korybuta Wiśniowieckiego zaczęły się dziać rozmaite niezwykłe wydarzenia. To znaczy ludzie, którzy się tutaj modlili, doznawali licznych łask i uzdrowień i było ich tak wiele, że w końcu nie wyszło to władzom kościelnym, przysłały specjalną komisję do Dzikowa i po zbadaniu sprawy biskup krakowski Andrzej Trzebicki w 1675 roku wydał dekret mówiący o tym, że to jest obraz cudowny. Oczywiście w następstwie tego wydarzenia państwo tarnowscy postanowili sprowadzić tu dominikanów, ufundować klasztor. No i kiedy to się stało, 3 lata później po dekrecie księdza biskupa Andrzeja Trzebickiego, wtedy właśnie przeniesiono w uroczystej procesji obraz Matki Boskiej Dzikowskiej do klasztoru dominikańskiego i do tej pory tam się znajduje. Kaplica zamkowa w dzisiejszym kształcie pochodzi z wieku XIX, dlatego że wtedy właśnie urządzono jak gdyby na nowo i większość elementów pochodzi z tamtego czasu. Przede wszystkim takim najstarszym elementem tutaj przeznaczonym dla kaplicy jest obraz, który wisi na ścianie ołtarzowej. Obraz przedstawiający Matkę Boską z Dzieciątkiem i Świętym Janem Chrzcicielem. To jest obraz, który wiąże się z podróżą Walerii i Jana Feliksa Tarnowskich do Włoch na początku XIX wieku, ponieważ przebywając tam właśnie, państwo tarnowscy poznali kilku artystów, wśród nich malarza Domenica del Frate. I właśnie jemu powierzono namalowanie tegoż obrazu. Obraz dość szybko powstał i w roku 1806 został zawieszony na ścianie ołtarzowej kaplicy. Po wojnie, kiedy tutaj zadecydowano o tym, że ostatecznie będzie tu w zamku szkoła, ten obraz przewieziono do Łańcuta. Ale okazało się teraz dopiero, że o ile bardzo wiele elementów wyposażenia Zamku Dzikowskiego zostało odnotowane w inwentarzach Zamku Łańcuckiego jako rzeczy pochodzące z zamku w Dzikowie, o tyle akurat w odniesieniu do tego obrazu to nie nastąpiło. Być może nastąpiła jakaś pomyłka, przeoczenie, zapomnienie. W każdym razie ten obraz nie został odnotowany jako pochodzący z Zamku Dzikowskiego.
Szukaliśmy go i kiedy otrzymaliśmy od profesora Pawła Wieczorkiewicza, wnuka Michała Matczaka, oryginalne fotografie zamku wykonane na początku wieku XX, okazało się, że na podstawie tych fotografii można było zidentyfikować ten obraz jako pochodzący właśnie stąd. Obraz był bardzo zniszczony, miał duże przedarcia, miał nadwątlone płótno, na którym był namalowany. Niezależnie od tego rama była obtłuczona ze wszystkich właściwie swoich ozdób. Zachowały się one tylko częściowo. No więc w zamian za to, że dyrekcja Zamku Łańcuckiego zechciała nam bez żadnych problemów przekazać ten obraz do nas, poprosiliśmy tamtejszych konserwatorów bardzo doświadczonych o zrobienie konserwacji tego obrazu. Okazało się po zdjęciu ramy, że pod nią, niewidoczny dla oglądającego ten obraz, na co dzień zachował się napis w języku włoskim, prawdopodobnie wpisany przez samego artystę, to znaczy napis o brzmieniu „Malowałem dla zamku w Dzikowie, Domenico del Frate 1806», więc jest to niewątpliwie takie potwierdzenie, nie wzbudzające żadnych już wątpliwości, że ten obraz był namalowany specjalnie dla dzikowskiego zamku. Oczywiście dzisiaj wrócił na swoje dawne miejsce, jest w pełnej okazałości prezentowany i myślę, że to jest bardzo ciekawe dzieło właśnie z tamtego czasu, nawiązujące do tak zwanego kierunku prerafaelitów. To było takie ugrupowanie malarzy na początku XIX wieku powstałe we Włoszech, które wzorowało się na malarstwie renesansu sprzed działalności Rafaela, stąd nazwa prerafaelici, prawda? I to jest właśnie tego typu obraz. Natomiast sama rama do tego obrazu, bardzo ciekawa, niezwykła, motywy meandrów stworzona z dekoracji takiej stiukowej, która jest pozłocona i posrebrzona, nawiązuje do również drugiego kierunku w tamtym czasie w sztuce, to znaczy empiru, czyli sztuki wzorującej się na antyku greckim i rzymskim. Niezależnie od tego, tutaj pod obrazem zrekonstruowany został ołtarz. Ołtarz, który został zaprojektowany przez Francesco Maria Lanciego w ramach przebudowy zamków w stylu neogotyckim w latach 30. XIX wieku. Ale co ciekawe, wtedy ołtarz nie został wykonany, nie wiadomo dlaczego. W każdym razie wiemy tylko tyle, że mniej więcej 20 lat po jego zaprojektowaniu ostatecznie został wykonany w 1858 roku i od tej pory stał tutaj w tym miejscu przez blisko 100 lat.
Jak wiemy, po wojnie, kiedy tutaj lokowano szkołę, zadecydowano przeniesienie tego ołtarza do bocznej nawy kościoła dominikańskiego i tam do dziś się znajduje. Co prawda ja optowałem za tym, żeby ten ołtarz powrócił na swoje dawne miejsce, no ale ostatecznie tak się stało, jak to właśnie jest, że ołtarz pozostał u Dominikanów. Jest to na pewno jakiś znak historii, prawda, że no, wydarzył się taki epizod w historii Zamku Dzikowskiego, że to wszystko uległo rozproszeniu, nie wszystko można odzyskać na nowo, ale dzięki temu wykonaliśmy kopię tego ołtarza. Staraliśmy się to zrobić w miarę dokładnie, aczkolwiek okazało się, że niestety nie można go wykonać z czerwonego marmuru węgierskiego, tak jak został oryginał wykonany. A to z tego powodu, że już kilkanaście lat temu kamieniołomy węgierskie już po prostu zostały zamknięte. Już nie ma tego marmuru, więc musieli byliśmy poszukać czegoś innego. Ponieważ konserwator był zdania, że powinno to być jednak w kolorze oryginalnym, stąd wyszukaliśmy hiszpański marmur z kamieniołomu Rojo Alicante na południu Hiszpanii, który jest zbliżony właśnie do kolorem i strukturą do marmuru węgierskiego, aczkolwiek na pewno się różni i ktoś, kto chce zobaczyć tę różnicę, na pewno je dostrzeże. Na ołtarzu stanęła z powrotem rzeźba Berniniego, kupiona przez Tarnowskich właśnie podczas ich podróży na początku wieku XIX wieku po Włoszech. Rzeźba bardzo cenna z tego powodu, że najprawdopodobniej jest to jedyna rzeźba Berniniego w Polsce. Po drugie dlatego, że przedstawia ona dosyć niezwykłą sytuację, mianowicie Chrystusa i świętego Jana Chrzciciela jako bawiące się dzieci. Tutaj warto przypomnieć o tym, że w zasadzie święty Jan Chrzciciel jest nam znany głównie z Ewangelii, z momentu, kiedy chrzci Chrystusa w Jordanie, więc obaj są dorosłymi ludźmi, a tutaj Bernini pokazał ich jako małe dzieci. Chodzi o to, że sztuka baroku, zwłaszcza wczesnego, lubowała się wręcz w takim przewrotnym przedstawianiu znanych postaci i Bernini również to uczynił w tym przypadku. Mianowicie wyszedł z założenia, że Matka Boska i święta Elżbieta, matka świętego Jana Chrzciciela, to były rodzone siostry. A że wiadomo, iż zwłaszcza na początku obu życia tych niezwykłych postaci mieszkała cała rodzina i jedna i druga w Nazarecie, więc najprawdopodobniej ci chłopcy bawili się ze sobą, jak byli dziećmi. No, ale że były to dzieci dosyć niezwykłe. Stąd święty Jan trzyma w ręku krzyż jako znak chrześcijaństwa, natomiast Chrystus jest owinięty skórą baranka. To oczywiście symbol przyszłego baranka Bożego.
Z tych właśnie powodów wszystkich to jest zupełnie niezwykła i bardzo cenne. Na ołtarzu staraliśmy się przywrócić to, co kiedyś było, czyli zarówno lichtarze XIX-wieczne mosiężne, które otrzymaliśmy od ojca przeora z klasztoru Dominikanów, jak i bardzo piękny mszał rzymski XIX-wieczny, który udało się uratować z zawieruchy wojennej II wojny światowej, poddany został konserwacji kilkanaście lat temu i w tej chwili może być położony na ołtarzu, sugerując, że tego rodzaju wyposażenie tutaj było. Ponieważ ściany kaplicy są dużej powierzchni i dosyć wysokie, postanowiliśmy tutaj zawiesić obrazy, które nigdy tutaj nie wisiały, co prawda, ale jakby sugerują związki z historycznymi miejscami kultu w Tarnobrzegu. Mamy kilka takich miejsc. Ja tutaj przypomnę, że najstarszą parafią jest parafia miechocińska, erygowana jeszcze w końcu XII wieku. Stąd też pierwszym obrazem, który tutaj mamy, jest obraz przedstawiający patronkę tej parafii, świętą Marię Magdalenę. Obraz pochodzi z wieku XVIII, co prawda jest znacznie późniejszego niż metryka parafii. Niemniej jednak jest taką ilustracją, że chodzi właśnie o to, a nie inne miejsce. Kolejny obraz przedstawia świętego Jacka Odrowąża, adorującego Matkę Boską z Dzieciątkiem. I to jest z kolei obraz, który wiąże się z powstaniem parafii w Wielowsi, drugiej parafii na terenie Tarnobrzega, która została erygowana w 1218 roku. Natomiast miejscowa legenda powiada, że ta parafia powstała dlatego, że 3 lata wcześniej zatrzymał się tu w Wielowsi święty Jacek Odrowąż wraz ze swoim bratem, błogosławionym Czesławem, kiedy obaj wracali z Rzymu do Krakowa. No i ponoć pod wpływem ich pobytu w Wielowsi utworzono kolejną parafię. Następny obraz to obraz przedstawiający świętego Tomasza, to jest jeden z patronów klasztoru sióstr dominikanek w Tarnobrzegu. Kolejne ważne miejsce, ważne podwójnie, raz dlatego, że w tym miejscu, gdzie dzisiaj jest klasztor sióstr dominikanek, kiedyś przez całe stulecia stał dwór tarnowski, tam była ich główna siedziba, aż do końca XVIII wieku. Natomiast potem w wieku XIX w tym miejscu stanął klasztor sióstr dominikanek. Pierwszy klasztor tego zgromadzenia na ziemiach polskich, więc to jest też godne podkreślenia i myślę, że dlatego ten obraz wart był tutaj umieszczenia. No i wreszcie jeszcze jeden obraz, bardzo piękny obraz pochodzący z XVIII wieku, który przedstawia świętego Floriana. My dzisiaj nie pamiętamy troszeczkę o tym, ale kiedyś ogromną plagą, może większą niż powodzie, były pożary. Ponieważ Polska była krajem o zabudowie drewnianej, to przysłowie, które mówi o królu Kazimierzu Wielkim, że zastał Polskę drewnianą, zostawił murowaną, odnosi się właściwie tylko do zamków obronnych, które król zbudował. Tak naprawdę do XIX wieku Polska była krajem o dominującej zabudowie drewnianej. Stąd też te pożary wybuchały bardzo często. Zresztą mamy nawet w naszej historii Tarnobrzega w pamięci to, że było wiele pożarów jeszcze w XIX wieku, które niszczyły doszczętnie całą zabudowę. Dlatego też ten święty, święty Florian był takim patronem wszędzie umieszczanym, bo wierzono święcie w to, że dzięki jego obecności tych pożarów będzie po prostu mniej. Myślę, że Zamek Dzikowski też przeżył taką tragedię, więc niech on sobie tutaj będzie, żeby chronił nas przed nieszczęściami. Takim oczywiście jeszcze uzupełnieniem w kaplicy są też tablice pamiątkowe. Jedna, która znajduje się pod oknem kaplicy, to jest tablica ufundowana jeszcze przez hrabiego Zdzisława Tarnowskiego. To jest tablica, która została tutaj umieszczona, żeby uczcić pamięć ofiar pożaru zamku w 1927 roku. No i tam na tej tablicy są wyszczególnione wszystkie nazwiska tych wspaniałych ludzi, którzy ratowali, jak się okazało, oddali życie za skarby europejskiej kultury tutaj zgromadzone. Kolejna tablica w kolejności, powiedzmy chronologicznej, tablica poświęcona księdzu Hugonowi Kołłątajowi. Mało kto dzisiaj w Tarnobrzegu jest świadom tego, że ksiądz Kołłątaj, jeden z współtwórców Konstytucji 3 Maja i dzieła Sejmu Czteroletniego, wielokrotnie w Dzikowie bywał. I kiedy czczono rocznicę 190 Konstytucji, Towarzystwo Przyjaciół Tarnobrzegu ufundowało tę tablicę i tutaj umieściło, więc ona pozostała w tym samym miejscu. No i wreszcie ostatnia tablica, którą ufundowało kilka lat temu Stowarzyszenie Dzików, które jest z kolei poświęcone trzem postaciom braci tarnowskich. Taki był tercet znakomitości, można powiedzieć, dlatego że najstarszy z nich Jan Dzierżysław był marszałkiem Sejmu Krajowego Galicji, z kolei młodszy Stanisław był znakomitym uczonym, rektorem, profesorem Uniwersytetu Jagiellońskiego, a trzeci z nich, Juliusz najmłodszy, jak wszyscy wiemy, zginął w powstaniu styczniowym, stając się automatycznie bohaterem narodowym. Stąd właśnie ta tablica. Jeszcze chciałbym wyjaśnić jedną rzecz, która jest dla wielu osób zaskakująca troszeczkę, mianowicie kolorystyka ścian.
Chodzi o to, że przed przystąpieniem każdego remontu obiektu zabytkowego prowadzi się wszechstronne badania tego obiektu. My także dokonaliśmy takich badań. Chodziło nam o stwierdzenie, czy gdziekolwiek w zamku zachowały się jakieś resztki dawnych polichromii, zdobień, jakiegoś wyposażenia. I jeśli gdziekolwiek można było się tego spodziewać, to można to było znaleźć tylko w skrzydle zachodnim, ponieważ ono nie uległo katastrofie pożaru. Zrobiliśmy odkrywki tutaj tynków i okazało się, że w kaplicy pod wieloma warstwami rozmaitych przemalówek trafiliśmy na reszty koloru nadanego kaplicy na początku wieku XIX, to znaczy różu pompejańskiego. To był kolor bardzo wtedy modny i nic dziwnego, że ten kolor zastosowano wówczas. Potem widoczny dla następnych pokoleń trochę szokujący, więc zamalowano go podczas kolejnych odnowień kaplicy. No ale skoro był to uchwytny, taki historyczny, najstarszy wątek, więc taki kolor przywróciliśmy do wnętrza teraz. Tak jak powiedziałem, początkowo było to dla wielu osób zaskakujące, nawet szokujące, ale myślę, że teraz, kiedy znalazły się już na tych ścianach przede wszystkim te obrazy, ściana ołtarzowa jest cała wypełniona, myślę, że to już nie jest takie bardzo zaskakujące. Natomiast niewątpliwie przywraca klimat tego wnętrza takim, jakim go ukształtowano w pierwszej połowie XIX wieku. Szczególnie wartościowym jest obraz, który wisi po prawej stronie ołtarza. Obraz pochodzący z drugiej połowy XVIII wieku, przedstawiający w górnej swojej części adorację Matki Boskiej Dzikowskiej przez dwóch dominikanów. Natomiast najciekawsza dla nas z punktu widzenia historyków Tarnobrzega jest ta scena środkowa, która pokazuje fragment Tarnobrzega z epoki staropolskiej. To jest jedyny tego typu widok, jaki w ogóle się zachował, jaki znamy do tej pory. A przedstawia moment ukończenia budowy klasztoru dominikanów. To było gdzieś połowa XVIII wieku, kiedy po kilkudziesięcioletniej budowie zakończono realizację tego zamysłu. Oczywiście kościół klasztorny jeszcze wtedy był jednonawowy, więc nie przypomina dzisiejszego, dlatego że nie miał ani naw bocznych, ani tym bardziej kruchty z wieżą. To powstało dopiero, ta część powstała dopiero na początku XX wieku. W każdym razie rejestruje ten obraz wygląd klasztoru właśnie w takiej formie, jakiej powstał on w wieku XVIII. Natomiast po prawej stronie, obok klasztoru, niejako z tyłu, jest też widok Zamku Dzikowskiego i to też jest dla nas bardzo cenny element, dlatego że pokazuje on zamek w formie barokowej, a więc kiedy miał jeszcze boczne prawe skrzydło, ale jeszcze tutaj widać mury obronne zamku i tą część bramną, która składała się z wysokiej wieży przejazdowej, gdzie przejazd na teren zamku był poprzez most zwodzony, który ją poprzedzał.
nad dzisiejszą fosą zamkową. No i potem właśnie przejeżdżało się w parterze tej wieży na teren samego zamku. Podobnie jak choćby wyglądało to jak w Krakowie w wieży floriańskiej. Natomiast po bokach tej wieży były dwa piętrowe murowane budynki dla straży zamkowej. No, wieża była zwieńczona takim dość charakterystycznym cebulastym hełmem. Pewnie te fortyfikacje nie dawały może poczucia bezpieczeństwa, bo i fortyfikacja nie była duża. Natomiast chodziło o podkreślenie splendoru i dostojeństwa tej rezydencji. W związku z tym ci, którzy przyjeżdżali tutaj, czy to ze strony Sandomierza, czy ze strony Baranowa Sandomierskiego, mieli przed sobą obraz prawie że twierdzy, bo ten zamek stał pośrodku fortyfikacji, które najpierw były widoczne dla widza, no, potem, kiedy zbliżał się do bramy, widział przed sobą tą potężną wieżę, przejeżdżał przez most wodzony, tak jak wspomniałem, no i dopiero znajdował się na terenie samej rezydencji. Ten obraz jest szczególnie dla nas cenny, bo tak jak wspomniałem, jest to jedyny widok fragmentu choćby Tarnobrzega z epoki staropolskiej. Dodatkowo muszę powiedzieć, że kilkanaście lat temu on został uratowany prawie cudem, ponieważ był bardzo zniszczony. Obraz jest malowany na desce, więc szczególnie wrażliwy na zmianę temperatur. No ale udało się po kilku latach prac uratować ten obraz i dzięki temu dzisiaj mamy go właśnie tutaj. A jest to jakby taka ostatnia sekwencja opowieści o historii Matki Boskiej Dzikowskiej, dlatego tutaj, że tutaj na ścianie ołtarzowej zawiesiliśmy zarówno kopię współczesną obrazu, jak i drugą kopię, która wisi nad rzeźbą Berniniego. Kopię, która jest przywołaniem stanu obrazu, jaki niedawno oglądaliśmy jeszcze wszyscy. Przypomnę, że mniej więcej 8 lat temu, kiedy zbliżały się uroczystości stulecia koronacji obrazu, wtedy ojciec Maciej Złonkiewicz zadecydował o konserwacji obrazu, a jednocześnie o zdjęciu z niego sukienek barokowych, metalowych, srebrnych. Po konserwacji ojciec przeor zadecydował, żeby sukienki powiesić oddzielnie. Obraz więc wszyscy oglądają w takiej wersji autentycznie oryginalnej. Natomiast już nie ma możliwości, żeby zobaczyć ten obraz w takiej wersji z sukienkami. Tu właśnie mamy tą kopię, która zresztą nawiązuje do sytuacji, kiedy w tym miejscu kiedyś była podobna wersja obrazu, ale nie tego, tylko Matki Boskiej Poczajowskiej. Akurat tego obrazu nie mamy, więc niejako ten zastępuje, nawiązuje do owej tradycji, taki obrazek właśnie w takich sukienkach. Kiedyś tutaj był pomiędzy tym zasadniczym obrazem ołtarzowym a rzeźbą Berniniego.